W pierwszej kolejności, żeby w ogóle można było więcej pracować, lepiej, jaśniej, żeby cokolwiek było widać, to trzeba się asterką z tej stodoły wydostać. A zresztą tata będzie też potrzebował tych oto desek, o tych tutaj, bo będzie wyjeżdżał trójkołowcem, ale nie tym trójkołowcem, co ja jeździłem. Auto odpaliło od razu na ssaniu, 1500 obrotów. My musimy teraz wyjechać. Może żadnego kota już nie przyjadę.
Pokażemy tutaj.
Dobra, teraz do przodu. O, gdzieś tam leży kot. Ale to my zrobimy tak.
Kręć tą amarynką, kręć.
Do tyłu jeszcze. No. Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Przez długi, długi czas od odcinka z wyprawy w Bieszczady nie było żadnych odcinków, aż w końcu nadarzyła się taka okazja, że przyjechał pan Filip, tak, ten pan Filip z vloga, który dziś tylko i wyłącznie będzie operatorem, chyba że zaistnieje wyższa konieczność pomocy, to wtedy mi jak najbardziej pomoże, a dzisiejszy temat odcinka to jest temat oczywiście motoryzacyjny i będziemy wlewać płyn do spryskiwaczy letni. Był wlany zimowy, można by było w sumie jeździć na zimowym, ale ja mam kupiony letni od operatora, pozdrawiam Cię Unclu, od BP. Chodźmy, udajmy się. Polecam stosować bardziej te płyny takie, że tak powiem, markowe, w sensie, że, o rany boskie, w sensie, że ze stacji, dlatego, że one mają lepsze właściwości. Jest to oczywiście płyn letni, jakie tu mamy informacje, bardzo dobre właściwości, czyszczące, nie uszkadza materiału, nie uszkadza gum wycieraczek, ani nic. Ale co, przecież taki płyn można też zrobić sobie samemu w domu. Wystarczy woda i płyn do naczyń. Trochę więcej płynu niż tej wody i już mamy letni płyn do spryskiwaczy. Zimowy może też by zrobił, aby wódką zalał, ale to nie, tu motora oczywiście nie ma. W pierwszej kolejności musimy się pozbyć starego płynu, tylko od razu mówię tak, tutaj troszeczkę, można powiedzieć, złamałem przepis,
Tutaj wyposażenie całego silnika.
dlatego że zmieszałem troszkę letniego, znaczy więcej było zimowego, ale troszkę letniego, troszkę zimowego i po prostu zmieszałem przeźroczysty, droższy z czerwonym tańszym. Nie wiem, może widać go, pokaż operator, czy widać ten płyn, albo otwórz i pokaż.
Czerwony, widzicie? Tak.
Operator oczywiście stanie tak, żeby było cokolwiek widać, ale żeby nie ochlapało, bo tu jest taka wada tych dzióbków, że chlapie na boki.
No to pójdę.
Spróbujemy nie zamykać maski, spróbujemy tak pionowo zlać. A ja sobie robię tak. Przekręcam zapłon 24,5 stopnia. I jedziemy. Wow, jak pryska. Takie ciśnienie, że jednak trzeba maskę przymknąć. Może odpalimy, żeby tak się też również akumulatorek ładował. Start Boży jest. I opróżniamy zbiorniczek.
Ja pierdolę.
Ale mrzawka leci. Ale piany.
O kurwa!
O, już mniej. Sama piana. Tyle. Po co jechać na myjnię i płukać aktywną pianą, jak można mieć darmową aktywną pianę? To, co tutaj jest, to jest ogólnie tragedia, to się później spłucze. W pierwszej teraz kolejności, którą musimy zrobić, musimy przepłukać teraz to wszystko. Przepłukać cały układ. Proszę bardzo, sprawdzimy, czy potwierdzimy, że w zbiorniczku nie ma nic. Nie ma. Sucho bieda.
Już sprawdzamy. O, proszę, tam tylko taka czarna plamka.
To jest. Teraz idziemy sobie po wody, po troszkę wody. Chodź ze mną, operator. To jest ten moment, w którym tak mi jest niewygodnie wlać, że będę się musiał posłużyć operatorem. Jest operator z niewielkim trudem, a to auto wygląda tragicznie. Wlał. Zobaczcie, pozostałości jeszcze były, więc trzeba będzie kilka razy przepłukać, bo się spieniło. Ale już jest to woda. Już auta nie odpalam, bo to szkoda tego, prąd się od razu nie zmarnuje. Teraz będzie lecieć woda, znaczy trochę będzie jeszcze piany, ale operator... O, już teraz leci czysta woda. Fajnie mi po nogach bije. Leci cały czas z tym płynem jeszcze. Obroty się zwiększają. Dobra, idziemy jeszcze po wodę, bo cały czas lecą te piany. Póki to się dobrze nie Nie zrobi. My idziemy po wodę, już nie będziemy tego jeszcze raz pokazywać. Jak zalejemy, to na kolejnym psikaniu się widzimy. No, myślę, że ten odcinek to zaliczę bardziej do vlogów niż do jakichś motoryzacyjnych, bo to kurde musieliśmy pojechać gdzieś. Teraz będziemy wracać.
I będzie atrakcja.
Będzie atrakcja wieczoru, można powiedzieć. Na luziku polecimy.
No, to kiedy odpalamy maszynę?
3, 2, 1. I teraz się już płuczę chyba samą wodą.
No i sama woda już, no.
Czekaj, bo tutaj jest zakręt. <laughs>
<laughs> A my płuczemy. Nie, sama woda.
Tu już będzie sama woda, no. Dobra, teraz przy domu to wypłuczemy, tylko zwolnimy sobie jedyneczka i jedziemy sobie
Patrzmy, jak Tomek operuje tą piękną dźwignię.
tą piękną dźwignię, tak. Mechanik chciał kiedyś wyeliminować troszkę na siłę luzy i z tego też powodu był taki okres, że mi biegi zgrzytały. Pojechałem do mechanika, poluzował mi ten trzpień na wybieraku, bo on to rozwiercił i zastąpił śrubą. I
Czym jedziemy?
skręcił na mocno. Takie mam metody nawracania. I skręcił za mocno. I po prostu był problem, biegi zgrzytały i po prostu zwłaszcza wsteczny. No i później mi to naprawił i trochę się pojeździłem, bo zaraz tak po naprawie niewiele to w sumie dało. Trochę pojeździłem i luz się trochę wyrobił, nie zgrzytają, ale mam właśnie taką metodę, żeby przed wstecznym wrzucać jedynkę, bo nawet poczytałem sobie gdzieś na forum, Astra Club się to nazywało. Tam ci tam fani tych Asterek starych, lat 90. I właśnie mówili, że jeden mówił, że u niego też się tak dzieje i trzeba po prostu przed wstecznym wrzucić jedynkę. No i tak myślę sobie, kurde, spróbuję. No i tak spróbowałem i pyk, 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 pyk. Tutaj coś teraz staniemy, tu wyłączymy i jedziemy, opróżniamy zbiorniczek. Jeszcze minimalnie pianka leci, ale to już nie będziemy... Mrzaweczka fajna leci. To już nie będziemy mieszać z wodą, tylko zalejemy płyn.
Trochę Filip tego nalał, dlatego chwilę to się będzie opróżniać.
Oj, tam chciałeś, to masz.
Właśnie jak ktoś wie, jak zrobić korekcję tych cycków, jak to się mówi, żeby pryskało równo, to niech da znać, bo zobaczcie, ten leci tak bardziej przyśrodkowo, ten leci tak bardziej na boku. Dobra, wystarczy.
I co teraz powiesz?
A my idziemy zalewać. Chcieliśmy, wypsikaliśmy. Otwieramy machę. Zbiorniczek jest opróżniony. Tutaj te wszystkie cieki wodne. Silniczek, zobacz operator, jakie ciepły. Przejechaliśmy zaledwie może z 200-300 metrów.
No.
Na chłodnicy jeszcze nie ciepło, ale tu już jest ciepło, dobra. Ale nie to jest tematem tego odcinka. Teraz przyszła najwyższa pora zalać ten płyn. Też skorzystamy z lejka, tylko że
A kto przyniesie ten płyn?
jest teraz polejek. Filip tam nagrywa, rejestruje obraz ten drugi. Filip rejestruje ten drugi obraz. Teraz muszę z tych wideł wydostać lejek. Lejek jest wiadomo też do paliwa, dlatego będzie wszystko przepłukane. Wszystko będzie obrobione. Może teraz będzie. Może się nie przewróci, będzie czego asekuruj mnie jedną ręką.
Ciężki trochę.
Lejemy, dozujemy. Tu jest taki lejek specjalistyczny, znaczy nie lejek specjalistyczny, tylko taki dziubek przy tej butelce.
Dobra, dobra.
Tu więcej piany się teraz zrobiło.
Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze, chłopie, gdzie to jeszcze? Tu można zamknąć, tu można postawić.
Proszę.
Teraz trzeba na moment uruchomić, połóż na razie lejek, za chwilę będziemy go płukać. Teraz trzeba uruchomić na chwilę pompkę, żeby zassało już ten nowy płyn. Będą lecieć piany, tu już będzie wszystko grało, że tak powiem, git majonez. Wtedy się jeszcze auto tak z góry opłuka czystą wodą, bo to tym bardziej teraz pociągnie ten płyn. Ło. Teraz operator zrobi jedną, jedyną rzecz, czyli czystą wodą poleje auto, tylko że ja zamknę szybę. Także naprawdę polecam tego rodzaju płyny, czy na przykład zimowy leśny z Orlenu. Wcześniej też miałem z BP, bo ja zazwyczaj tankuję na BP. Ale z Orlenu też miałem taki na dolewkę, czyli tak jakby zmieszałem dwie dobre firmy.
Najpierw tak, znaczy odrobinkę chluśnij na maskę. No. Czekaj, no dobra. I teraz na dach.
Czekaj. Wszystko na dach?
No, chluśnij na razie. Żeby te piany spłynęły. No, musisz lać na dach. Pewnie, na siebie jeszcze. Wylej wszystko na dach.
Idę jeszcze, pójdę po jeszcze jedną.
No, jeszcze trzeba jedno.
Jeszcze jedna dawka.
Także co? W tym odcinku myślę, że to będzie wszystko. Polecam zrobić właśnie coś takiego jak zalać płyn letni na lato, zimowy na zimę i wcześniej warto też przepłukać te wszystkie rurki, te dysze, jak najbardziej. No i polecam też stosować te lepszej jakości płyny do spryskiwaczy. Te markowe albo te właśnie ze znanych stacji benzynowych jak BP, Orlen, może Total, Shell na przykład. Shella to nie wiem, ale BP, Orlen jak najbardziej. Także w tym odcinku to będzie wszystko. Żegnamy się z Filipem.
Do widzenia.
Na razie.